Patan to jedna z trzech starożytnych stolic leżąca nad rzeką Bagmati na południe od Katmandu. Dzięki wielowiekowej tradycji i znakomitym umiejętnościom tutejszych rzemieślników miasto zasłynęło jako ważny ośrodek handlu dywanami. Założył je podobno Aśoka w III wieku przed naszą erą, chociaż nie istnieją żadne historyczne dowody, które by to potwierdzały. Druga nazwa Patanu to Lalitpur, która znaczy dosłownie piękne miasto. Dziś Patan, gdzie zachowało się aż 136 bahali i 55 dużych świątyń, jest kolebką rzemiosła i architektury całej Doliny Katmandu, a także ważnym ośrodkiem nepalskiego buddyzmu. A sam plac Durbar uważa się za jedno z najciekawszych pod względem urbanistycznym miejsc na świecie. Pałac Królewski ma trzy dziedzińce. Centralny dziedziniec, Mulchowk, jest jednocześnie najstarszy. Zbudowano go w roku 1666. Mniejszej świątyni Taledzu strzegą dwa posągi z brązu. Ganga na żółwiu i Jamuna na mitycznym stworze przypominającym krokodyla. Pośrodku stoi złocony mandir Bidea. Ganga na żółwiu, Jamuna na krokodylu. Są to oczywiście nazwy dwóch rzek.
Wąska uliczka wychodząca z placu Durbar wiedzie na południowy wschód do arcydzieła architektury, Świątyni Tysiąca Buddów, czyli Mahabudda. Wzdłuż drogi ciągną się sklepy z bibelotami, z których słynie Patan, metalowymi posążkami Buddy, bóstw hinduskich i rozmaitych mitycznych bestii. Budowlę otacza podupadający dziedziniec, a jej wysoką strukturę całkowicie pokrywają terakotowe tablice z wizerunkami Buddy. Świątynia pochodzi z końca XVI wieku, ale po trzęsieniu ziemi w 1934 roku wymagała odbudowy. Elementy pozostałe po renowacji wykorzystano do postawienia mniejszej, poświęconej Mai Devi, matce Buddy. Leży ona nieopodal Mahabuddy.
Golden Temple.
W samym sercu starożytnego Lalitpur, czyli Patanu, znajduje się kompleks świątyń buddyjskich z XII wieku, zbudowanych przez króla Vaskar Dev Varma. Świątynia jest pełna architektury według wspaniałych wzorców rzemieślników nepalskich. Stojąca na środku tego małego dziedzińca stupa jest najstarszą budowlą tego obiektu. Legenda Złotej Świątyni powiązana jest z postacią szczura o złotym kolorze.
Dzień dobry. Ale paniska zajechały z fasonem.
Pod wrota normalnie.
Ja wójt to wam.
O, małpka, jak tu ładnie.
Nazwa Świątynia Małp pochodzi od dziesiątek małp, jakie żyją w północno-zachodniej części świątyni. Są one uznawane za święte. Swayambhunath jest jednym z najstarszych miejsc religijnych w Nepalu. Została ufundowana na początku V wieku naszej ery przez króla Wrasadeva. Jednak mówi się, że to cesarz Ashoka zbudował świątynię na wzgórzu w III wieku przed Chrystusem, lecz została ona zniszczona jakiś czas potem. Legenda głosi, że Budda odwiedzał tą świątynię i nauczał. Swayambhunath, zwane także jako Monkey Temple, świątynia małp, jest jednym z najbardziej świętych miejsc pielgrzymek buddyjskich w Nepalu. W skład kompleksu wchodzi stupa, kilka świątynek i sanktuarium oraz klasztor tybetański. Na stupie są namalowane oczy i brwi Buddy. Między nimi coś jak wyglądające jak nos, symbol jedności.
Spojrzenie na Katmandu z drugiej strony.
Jest taki ciemny niebieski.
Na szczyt wzgórza wiedzie 365 stopni, a stąd roztacza się przepiękny widok na część Katmandu.
Some music.